Powitać, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Na wstępie krótka rekapitulacja, a więc mamy już zrobioną konstrukcję podstawową. Muszę przyznać, że ze względu na bardzo złą pogodę, są na przykład tylko okna pogodowe jeden, dwa, trzy dni ładne, a to w maksymalnie jeden, dwa, trzy dni ładne. Reszta dni pada, a więc cały projekt się bardzo wydłuża, jest to męczące, długotrwałe, już też po prostu tracę motywację. Ale trzeba działać. Kontynuujemy dalej, a więc konstrukcja podstawowa stoi. W dzisiejszym odcinku mianowicie będziemy kontynuowali z obijaniem ścian ze strony wewnętrznej, jak również ze strony zewnętrznej. To jest bardzo duży krok w tym projekcie, bo już naprawdę będzie ten kurnik nabierał takich bardzo realnych kształtów. Ze strony wewnętrznej będziemy obijali kurnik płytami O S B. Ze strony zewnętrznej, e, mianowicie wykorzystam deski, u nas nazywają się neomitane deski, takie okorowe deski po prostu. Nie wiem, jak to się w Polsce nazywa, może napiszcie w komentarzach. A te deski powinny na zewnątrz sprawiać wrażenie takiego domka drewnianego. W trakcie obijania będziemy też wstawiać okna, czyli już taki pierwszy, e, już taki pierwszy element interierowy. A więc taki jest plan na dzisiejszy odcinek, żeby nie wstrzymywać, zapraszam do obejrzenia.
Dobra, a więc okna wstępnie są zaprawione. Teraz jeszcze trzecie okno trzeba wstawić. Dobra, wstawione. Super, że te otwory są takie w sam raz.
A więc krótkie podsumowanie dzisiejszego odcinka. Czyli, jak obiecywałem na początku, mamy zrobioną obudowę wszystkich ścian. Obudowę zrobiliśmy jak od strony wewnętrznej, tak od strony zewnętrznej. Od strony wewnętrznej wykorzystałem płyty O S B grubości zero przecinek osiem centymetra. Od strony zewnętrznej wykorzystałem tak zwane okorowe deski. Mamy też zrobiony sufit. Sufit jest zrobiony oczywiście tak jak sama podstawa, czyli jest tutaj konstrukcja trzy siedemdziesiąt na dwa szesnaście. Ta konstrukcja obita jest od spodu płytami O S B grubości zero przecinek osiem centymetra. Od góry również płyta O S B zero przecinek osiem centymetra. Żeby po prostu troszeczkę ocieplić ten kurnik, to po prostu w środku tej konstrukcji jest styropian podłogowy grubości sześć centymetrów. A więc mamy zrobione ściany, mamy zrobiony sufit. Oczywiście zamontowaliśmy również okna, zamontowaliśmy również drzwi. To jest bardzo taki duży skok widoczny w, w samej budowie, bo to już naprawdę zaczyna przybierać takich kształtów bardziej realnych. Przed nami jeszcze wykończenia wewnętrzne, przed nami jeszcze budowa całego dachu, ale to wszystko w następnych odcinkach. No i to już wszystko. Dziękuję za obejrzenie. Zapraszam do subskrypcji, komentowania, zostawiania łapek. Cześć!